Witam serdecznie Skorpiony w czytanku takim na przejście, co zostawiamy w przeszłości, co musi zostać załatwione, żeby ruszyć w przyszłość, czyli w ten nowy rok nadchodzący. Eee, myślę, że dla niektórych e, skorpionów będzie to pomocne czytanie. Pamiętajcie, że jeżeli nie rezonuje, no to nie. No to nie ma się co przejmować. To widocznie nie macie nic do roboty. <laughs> A jeśli rezonuje, to warto sobie to przemyśleć e, i ugruntować, tak, pozałatwiać. Zobaczmy, jaka rada dla Skorpiona na nowy rok. Jaka rada dla Skorpiona na nowy rok? Transformacja. Słuchaj i ucz się, drogi Skorpionie. Słuchaj i ucz się. Tu mamy na spodzie. Może ktoś ci mówi mm, cały czas coś. Coś się powtarza, jakaś informacja, ty nie słuchasz, nie dopuszczasz i musi być po twojemu. To warto w tym momencie zwrócić uwagę, nie? Albo posłuchać sobie różnych podcastów, nie podcastów, coś, co będzie uderzało w problem, jaki macie obecnie, żeby się nauczyć, tak, jak sobie radzić z pewnymi sprawami. A tutaj macie wypuść, zostaw, zrób miejsce na coś większego. Także typowa transformacja, ale żeby wpuścić coś nowego, to jest tak jak z remontami. No jak macie remont, to wywalacie to, co stare, prawda? Wywalacie meble, wywalacie, nie wiem, no, no wszystko, co, co, co tam chcecie pozmieniać i dopiero jedziecie, kupujecie i wstawiacie nowe. No chyba że mamy tu jakichś takich wariatów, że robią remonty. Na stare tapety naklejają trzy warstwy nowej. Na stare meble stawiają nowe meble. Na stare łóżko nowe łóżko, no to, no to okej, tylko czy wam będzie dobrze w takiej przestrzeni wtedy, nie? No i tak samo robimy w życiu właśnie, że nakładamy, nakładamy i czekamy na coś nowego, a jeszcze to stare się nie zakończyło, więc właśnie po to jest to czytanie. Lecimy, drogie skorpiony. Co tu dla was? Co musi odejść, co musi zostać załatwione, zobaczone, usunięte z waszej przestrzeni, z czym się trzeba poukładać, z czym się trzeba zmierzyć i załatwić ten temat. Co musi po prostu odejść do przeszłości u skorpionów. Zobaczmy. A co skorpiony? Na co skorpiony mogą liczyć w nowym roku? Co może do was przyjść? Co może się pojawić, jeśli zrobicie ten porządek? Jakie tu się okazje pojawią? Co można wpuścić?
No i ciekawe tutaj. Takie powiedziałabym jeszcze, jeszcze no, będziemy dopowiadać, to zobaczymy, o co tu konkretnie chodzi. Moje drogie skorpiony. Na pewno czegoś się kurczowo trzymacie, łapczywie, nie chcecie czegoś wypuścić z swoich rąk, ze swojego serca, ze swojej głowy. Może trzymacie się obecnych schematów myślenia, może trzymacie się obecnej sytuacji życiowej. No a tu potrzeba jakby chyba wyjścia już z, z pewnych tematów. Pozwolenie sobie na ruszenie do przodu. No. Zobaczmy tą czwóreczkę monet. O czym ona mówi u skorpionów? Czego wy się tak trzymacie? Hmm, jakiejś relacji? Jakiejś emocji z przeszłości? Ktoś tu czegoś nie może puścić. Nie możecie, drogie skorpiony, puścić jakiejś relacji z przeszłości i nie potraficie jakby otworzyć się na nowe możliwości. Być może jesteście w relacji, ale cały czas siedzi wam w głowie jakaś osoba z przeszłości, przez co nie możecie otworzyć tego serca w pełni na, na daną osobę. Albo przeżywacie jakieś rozstanie nadal. Trzym-, no trzymacie się tego, tak? Tu nic was nie cieszy, nie dostrzegacie niczego wokół, bo, bo macie to złamane serce i, i powtarza nam się tutaj Eremita dwa razy. Więc mam wrażenie, że jakby musicie wejść w siebie bardziej. Może potrzebujecie tej samotności, żeby sobie poukładać w głowie, o co wam tak naprawdę chodzi, czego wy chcecie, czego wy szukacie, pozałatwiać ten temat z tą przeszłością, bo jeżeli to jest przeszłość, to nie bez powodu jest przeszłością, może nie warto dwa razy do tej samej rzeki wchodzić, a może nawet nie ma możliwości, aby drugi raz do niej wejść. Więc po co, na, po co to opłakiwać, po co się na tym skupiać? Hmm? No, wy tutaj potrzebujecie jakiegoś uwolnienia. Eee, I dopiero jak się uwolnicie, to przyjdzie odmiana losu, przyjdzie coś nowego, przyjdzie, przyjdzie jakieś spełnienie marzeń, mam wrażenie, jakieś w ogóle możliwości finansowe, coś się przed wami otworzy. Nowe życie, nowe możliwości. Wtedy dopiero to koło losu, to koło fortuny obróci się na waszą korzyść, ale wy musicie się poddać, wy musicie się uwolnić, wy musicie zrozumieć, o co wam chodzi.
Znaleźć tą mądrość w sobie, to światło w sobie. Więc tutaj bym powiedziała, że tak, no niektóre skorpiony po prostu trzymają się tej, tych przeszłych relacji, jakiś, yy, albo też, kochani, yy, jakichś emocji z przeszłości, yy, jakichś traum, yy, bo rycerz kielichów to też są takie chwiejne emocje, takie, takie nieustabilizowane, takie jeszcze niedojrzałe. One już działają, próbują, tak? W paziu, w paziu mamy taką bardzo, bardzo jeszcze nie, nieugruntowaną, nieukierunkowaną energię. Rycerz jest już trochę bardziej dojrzalszy, ale on jeszcze lubi się zachwiać. No i może tutaj trzymacie się jakichś niepewnych emocji, jakichś emocji, które wprowadzają was w taki stan, który nie pozwala wam ruszyć naprzód. Zobaczmy ósemkę buław. O co chodzi? Ósemka buław. Mag. No właśnie. Bo wy przez jak, jakąś sytuację, której się kurczowo trzymacie, nie możecie ruszyć do przodu, nie możecie manifestować, nie możecie kreować swojego życia. Ósemka buław to jest ruch, to jest działanie, to jest duża komunikacja, komunikacja przez internet, wysyłanie maili, telefony. Tu się dużo dzieje. Być może jeśli jesteście zawodowo gdzieś, gdzieś utknęliście, to też może macie sentyment do tego miejsca i, i nie potraficie tego puścić, ale to jest tylko sentyment, a tu chodzi o to, żebyście wyruszyli do przodu, bo macie wszelkie zasoby, umiejętności, żeby coś stworzyć nowego, żeby z czymś wyjść, żeby, żeby coś poszło, żeby coś ruszyło. To jest to, co tutaj mówiłam. Pokazują się dla was fajne możliwości, tylko wy blokujecie się na to z jakichś względów. Nie dostrzegacie tych możliwości, może nie dostrzegacie potencjału w sobie. Yy, może nie ma tu jakiejś współpracy, albo bronicie się przed współpracą z innymi ludźmi. Może ktoś chce wam pomóc. E, a dlaczego paź buław? Zobaczmy pazia buław, co on tutaj nam pokazuje dla skorpionów. Bo paź buław, no. E, bo paź pentakli. Bo nie ruszacie, nie działacie. Nie ma działania.
Nie ma działania, bo nie wierzycie być może w swój sukces. E, tylko ten sukces, no, oznacza wybór. Ten sukces oznacza wybór, e, który zburzy dotychczasowe wasze myślenie o świecie, e, który zburzy dotychczasowy wasz, dotychczasową waszą strefę komfortu, tak? Ale w tym jest nadzieja. Nadzieja na to, że zrzucicie jakiś ciężar z siebie, że, e, że wyjdziecie z jakiegoś takiego poczucia przegranej albo mm, takiego ciągłej, ciągłej takiej walki, która mm, niby daje chwilowe zwycięstwo, ale tak naprawdę nie daje wam satysfakcji. Tu są też lęki, obawy. Tu trzeba od czegoś odejść, kochani. Definitywnie postawić na, na, na jakiś ruch w jakiejś sytuacji, żeby się nie trzymać tej strefy komfortu, nie trzymać się tego, co jest dla was pozornie wygodne i bezpieczne, bo one, bo ono wcale, bo ono wcale takie nie jest. Bo tracicie jakąś szansę na, na rozwój. Być może tutaj trzeba się czegoś douczyć, zdobyć jakieś, yy, jakieś większe doświadczenie, tak? Bo mamy tego pazia pentakli, on lubi się uczyć, on e, lubi się ukierunkować, zdobywać informacje, e, dokształcać się, żeby wiedzieć, jak tą monetę wykorzystać w przyszłości, tak? A paź buław jest energią po prostu działania, tak? Ten, ta energia, mm, ona ma już jakiś pomysł w głowie i ona chce z tym pomysłem działać, tak? Tu już się zaczyna ruch. To są takie jeszcze świeże, takie powiedziałabym startowe energie, ale one mają szansę dojrzeć, tak? Tylko wy musicie jakby w ogóle dopuścić do siebie, że macie szansę na to, żeby coś osiągnąć w jakichś kwestiach, na których wam zależy, bo ta szóstka buław tu czeka. Może też jakiś sukces w miłości. Tylko że ten sukces w miłości też jest blokowany, bo nie są podjęte jakieś decyzje. No dobra, no to przejdźmy sobie teraz do tego, co do was idzie, jeśli sobie na to pozwolicie. Mamy szóstkę kielichów, która mówi o takich sentymentach, sentymencikach. Zobaczmy tą szóstkę kielichów, o co z nią chodzi. Macie szansę się uwolnić, kochani, z tej przeszłości, z tych sentymentów, bo tu cały czas gdzieś jakby tkwicie, tak? No jest ta czwórka kielichów, która się tu uparcie pokazuje co chwilę.
I to jest właśnie, mam wrażenie, takie spoglądanie w tą przeszłość, to co było, jak było, że kiedyś było fajniej, że było inaczej, a teraz to wszystko mnie przygniata, przytłacza, że nie chcecie spojrzeć na ten kielich, na te możliwości. Nie chcecie wykorzystać tych szans, bo coś tam, bo, bo, bo może coś się w przeszłości wydarzyło, bo może ktoś kiedyś w was nie uwierzył, bo może ktoś kiedyś was skarcił, bo może ktoś kiedyś was wyśmiał, bo może wolicie żyć w jakiejś iluzji. Może trzymacie się jakichś pomysłów z przeszłości, które nie działają, bo, bo coś innego jest na waszej drodze. I macie szansę dostrzec ten potencjał, dostrzec ten kielich i wykorzystać go. Ale trzeba będzie podjąć decyzję. Może jakieś klapki z oczu spadną w przyszłym roku. I mam wrażenie, że spadną. E, że wybierzecie. Że zostawiacie już tą przeszłość, te sentymenty, e, to, te chwiejne emocje, że w końcu zrozumiecie, że życie nie polega na tym, żeby siedzieć jedną nogą w przeszłości, drugą w przyszłości, tylko że trzeba podjąć kroki, tak? Że trzeba zobaczyć tą sytuację i fakty takimi, jakie są, a nie takimi, jakimi chcielibyśmy je widzieć. Tu jest też trójka kielichów, jakieś pojednanie. Mogą być jakieś trójkowe sytuacje, no to to, co tutaj mówiłam, tak, że może gdzieś tam dalej tęsknicie za kimś z przeszłości. I to mam wrażenie, że wy to odetniecie w końcu i skupicie się na tym kielichu właśnie, na tym tutaj kielichu, który się pokazuje. Dostrzeżecie to, będziecie chcieli wprowadzić tu równowagę, będziecie chcieli się pojednać z kimś, żeby była ta stabilizacja. Mm. Dobra, zobaczmy tą dwójkę mieczy. Co tutaj skorpiony muszą wybrać, co, co, o jakie decyzje tu chodzi, o jaki impas. Wy musicie wyjść z impasu, bo to ewidentnie tu też widać. Ten zastój. O co chodzi z dwójką mieczy? Trójka mieczy. Zostawić za sobą te rozczarowania, te złamane serduszka. Bo nie pójdziecie dalej. Tu trzeba też otworzyć tą swoją czakrę ym, serca, tak? Otworzyć to swoje serce. Ukochać siebie. Eee, praca z wewnętrznym dzieckiem, moi mili. Ukochanie, pokochanie siebie, żeby te emocje były dojrzałe, żeby te emocje nie były chwiejne, żeby była, było to poczucie własnej wartości, żeby można było ruszyć naprzód.
Żeby można było być tym królem pentakli, czyli człowiekiem odpowiedzialnym, takim, który sobie radzi, który nie narzeka na braki, nie skupia się na deficytach, tylko na tym, jak może wykorzystać swojego, te, te swoje monety, te swoje zasoby, żeby zapewnić bezpieczeństwo sobie, być może innym, których ma. Żeby być człowiekiem, który jest odpowiedzia-, odpowie-, odbierany jako taki odpowiedzialny, który sobie radzi w życiu, który podejmuje wyzwania, który nie ucieka, tak? No, dla was się tutaj pokazuje fajna droga, tylko trzeba uleczyć serducho. Trzeba uleczyć serducho. Podjąć decyzję, czy zostawiacie już te trzy kielichy tam wyżej, ta, i bierzecie ten tutaj. A dlaczego as buław? Bo to jest najfajniejsza energia w przyszłym roku, która może do was przyjść. Oprócz asa monet, który jest kartą bramą i otwiera wam nowe możliwości, a as monet wam się powtarza i tutaj, i tu wam się powtórzył, więc jest duża szansa na naprawdę nowe, nowe życie, nowe, nowe, nowe początki, yy, odrodzenie, na spojrzenie na pewne rzeczy z innej perspektywy, tak? Zobaczmy asa buław. O co chodzi? No będzie siła do tego, tak? Jeżeli odejdziecie emocjonalnie od czegoś, e, odetniecie się, wprowadzicie tą równowagę, no jest, jest szansa właśnie, widzicie, as kielichów, as mieczy. Nagle coś zrozumiecie, nagle przejrzycie na oczy, nagle będzie więcej radości w życiu, e, więcej, więcej zadowolenia. Tylko trzeba zostawić coś za sobą. Macie, no, nie lada wyzwanie, ale ósemka kielichów otwiera wam drogę na asa buław. A as buław to jest pasja, to jest dążenie do celu, to jest charyzma, to jest chęć, to jest ogień. Ogień, który jest wam potrzebny do tego, żeby ruszyć z miejsca, żeby rozpędzić to swoje serce. Mm. Może jeżeli jesteście z kimś teraz, a ktoś wam z przeszłości chodzi po głowie, to kiedy uleczycie to swoje serducho, to rozpali się w was ogień do tej osoby, z którą jesteście. Być może przyjdzie tu zrozumienie, zrównoważenie. Zrozumiecie coś. Hmm? Całkiem ciekawie to wygląda. Dojrzycie coś. No i tutaj będzie e, Zobaczycie właśnie ten dojrzycie ten brak równowagi. Teraz kwestia tego, czy dojrzycie na przykład, że ktoś, z kim teraz jesteście w relacji, tutaj mm, jakby powodował brak tej równowagi, że ktoś więcej dawał, ktoś więcej brał. Może to w waszym przypadku tak było, że wy za mało dawaliście, więc nie było tej równowagi, więc tu cały czas coś się, coś się po prostu psuło. Może wy uciekaliście od tej relacji przez to zranione serce, nie dopuszczaliście do siebie, była tu pewna forma autosabotażu. W przyszłym roku macie szansę, żeby to jakby wyrównać, żeby przyszła ta równowaga w dawaniu i w braniu. Żeby przyszedł jakiś zwrot energetyczny, żeby przyszła jakaś nadzieja. Nadzieja na, na spełnienie marzeń, nadzieja na być może nową relację albo na odrodzenie uczuć w obecnej relacji. Paź Pentakli, który też mówi o szansach właśnie zawodowo-finansowych. Może nowa praca, albo będziecie pracować nad tą relacją. Tu będzie więcej chęci. Mm. Więcej chęci, więcej możliwości, więcej dróg się przed wami otworzy. Zrozumiecie coś, co jest tutaj bardzo ważne i istotne. Mm? Drogie skorpiony, no mówię relacyjnie mi się tu pokazuje, ale możecie to podłożyć pod, pod każdą sferę tutaj życiową dla siebie, tak? Że może, mówię, tak się trzymacie przeszłości, że nie jesteście w stanie dojrzeć, że, że macie ogromny potencjał do tego, żeby rozpalić w sobie tą pasję, żeby iść po swoje, żeby tu zamanifestować coś fajnego dla siebie. Na polu zawodowym, na polu relacyjnym, na polu takim osobistym, tak? No kwestia, czy będziecie chcieli to dostrzec, wpuścić to, czy będziecie się trzymać tego, co, co jest wam znane. Gdybyście potrzebowali czytania prywatnego, zapraszam. Mail macie w opisie filmu. Ja wam serdecznie dziękuję, będzie mi bardzo miło oczywiście, jeśli zostawicie jakiś ślad po sobie, napiszecie, czy to z wami rezonowało, mm, czy rezonuje. Mm. No i tyle. Życzę wam wszystkiego dobrego. Przytulam was mocno. Buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.